Witajcie, kochani, w objęciach magicznego ogrodu. Dzisiaj nareszcie niskie temperatury i wietrzyk. Ale przedwczoraj spadł ogromny grad. Ogromny. Szłam wczoraj do ogrodu z duszą na ramieniu, szukając szkód. I tak chyba ta magia ogrodowa pozwoliła zachować się temu ogrodowi takim, jaki był. Są maleńkie szkody. Są maleńkie szkody, ale nie są aż tak ogromne. Zbombardowane po prostu zostały środki kwiatów, które się poukładały. Przewróciły się ostróżki. Szałwia tak samo dostała w środek i pokłada się. Jest dzisiaj cudownie, pięknie, wietrznie. To jest moja ukochana pogoda. Róża oczywiście też przechyliła się z kwantowej oazy. Była po prostu za słabo przypięta. No tak przy okazji, jak już przechodzimy, to moja ogrodowa miłość, werbena patagońska, która w końcu zaczyna pokazywać swoje piękno. Późno, bo wszystko późno działo się w tym ogrodzie, w tym roku. Ale zaraz będzie bajka. I tak właśnie róża stworzyła tunel. Wszystko się pięknie trzyma. Zbombardowane zostały piwonie. Wszystkie musiałam obciąć, bo grad spowodował to, że wszystkie kwiaty opadły. Tak samo tutaj. Chociaż one już były tutaj, ten łubin był przekwitnięty, więc tutaj nie jest aż tak strasznie. No i po tej stronie pierwsza lilia jednodniówka rozwinięta. I normalnie wbiłam sobie kolec w głowę. Normalnie wbiłam kolec w głowę. Patrzcie, jaka piękna. Pomarańczowa. Mam jeszcze żółte, mam bordowe. Jest przepiękna.
Kochani, tutaj jest kolec, który mi się wbił od róży. Oła, oła, oła. O tutaj, o tutaj. <laughs> Zaraz go wyjmę, bo uwiera, jak to kolec. Kolec wyjęty, palec skaleczony, krew się leje, <laughs> ale to nieistotne, kochani, nieistotne. Róża ma tak ogromne kolce. Ale przy okazji można podziwiać to, co obok róży. Nie rusza się. Zobaczcie, jakie ta róża ma kolce. Auć, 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 auć. O właśnie, takie róża ma kolce. Bardzo, bardzo, bardzo. No i ma taki gruby pieniek. Także potrafi zrobić kuku, potrafi zrobić ała. Kolejna szkoda to w margaretkach. Dokładnie tak samo. Dostały w środek i się rozłożyły. Margaretki w ogóle w tym roku no zajęły praktycznie całe miejsce. Dookoła margaretki, dookoła margaretki. Popatrzcie, wszędzie margaretki. Ała, palec boli. Palec boli. Wszędzie margaretki, tutaj margaretki. I są bardzo wysokie, bardzo, bardzo, bardzo wysokie. Margaretki, stoję koło nich, sięgają mi do krtani. Zaraz się rozwiną. Zaraz będzie biało i żółto od margaretek. Kolejna szkoda, no to zbombardowane róże. Wszystkie piękne płatki i róże. Wszystko leży na ziemi. Tyle pięknych płatków. Dywan z płatków róż. Martwiłam się o pomidory, bo są w tym roku duże. Ale zaraz dojdziemy do pomidorów. W pomidorach nic się takiego złego nie stało. Kochani, bardzo ucierpiała też aleja róż. Grad był wielkości, no miał 2 centymetry. Naprawdę padały ogromne kulki. I wszystkie te piękne kwiaty, które były dojrzałe, poopadały. Ona jeszcze będzie kwitła, bo ma bardzo, bardzo, bardzo dużo. O, patrzcie, jak to się wszystko tutaj do ziemi pokładło. Ale też ucierpiała moja aleja róż.
Tutaj też przełamała się gałązka. One są teraz bardzo ciężkie, bo jest w nich bardzo dużo wody. Bardzo dużo wody. One jeszcze są mocne. To jeszcze nie jest czas na to, żeby one opadły. Piękne są. Są piękne. Ale pokładają się. Te różowe w tym roku zrobiły mi tak ogromną niespodziankę, bo zakwitły w takiej ilości, w jakiej jeszcze nigdy jak do tej pory nie kwitły. Nigdy. A to zobaczcie, co tu się dzieje. Samosiejki i orzechy wszędzie rosną. Co roku mam z tym dużo pracy, bo jest tego przy całym płocie. No i tutaj wszystkie róże, te, które już były bardzo dojrzałe, bardzo dojrzałe, poopadały. Jedzie pociąg, jedzie pociąg. No i trawa na ścieżce już też bardzo wysoka. Tu oczywiście też kuku zrobione od róży, bo jak żeby inaczej. A palec dalej boli. Tak mocno mi się wbił taki wielki kolec. Są po prostu przepiękne. Przepiękne. Wszystko dziko wyrasta. Zaraz tutaj też będą różne ciekawe, ciekawe rzeczy na ścieżce, dopóki nie przyjedzie ktoś z miasta i nie skosi. A muszę najpierw róże uporządkować, bo ktoś nie wjedzie na ścieżkę. Pokrzywy. Jakaś inna odmiana, przypłotna. Dosłownie przypłotna. No i pokażę Wam łąkę. <laughs> Pokażę Wam łąkę żółtych kwiatów. Przepięknie. Lubię je zbierać. One mają tą zdolność taką, że wieczorem się zamykają, a w dzień się otwierają. Pokażę Wam jeszcze, ile u mnie przy płocie rośnie poziomek. Są przepyszne, słodziutkie. Ja je w ogrodzie też mam. One wszędzie rosną. Są pycha. Pychotka. Pychotka. Wszędzie ich tu pełno. Jeszcze jedna taka duża. Jeszcze jedna taka duża. No i do dzioba. No tu zobaczcie. O matko, jakie słodkie. Zobaczcie ile. No i to są te kwiatki, o których mówię. Pełno w nich zawsze robaczków. Ale popatrzcie, jak to pięknie wygląda.
Jesteśmy znów przy klombie z margaretkami. Są bardzo duże, bardzo, bardzo, bardzo duże. Za chwileczkę rozkwitną również jeżówki. Jedna już jest, czerwona, przepiękna. Mam też białe, mam też niebieskie, niebiesko-fioletowe. Są piękne.
No i krwawnik, który był malusieńki w zeszłym roku, a w tym roku już ma prawie metr, albo chyba więcej już. Albo ja taka mała jestem. Albo ja taka mała jestem. Trawy pampasowe mają się dobrze. Nic im nie jest. Czekam na rozwój wydarzeń. Na razie wyprostowały się, idą w górę. Czy będzie jakiś pióropusz w tym roku, nie wiem. Ale być może, być może. Margaretki i rudbekia ścigają się, no i ściga się z nimi, kochani, ściga się z nimi również krwawnik. Krwawnik bordowy. Na razie ma taki kolor, ale on będzie czysto krwisty. Chyba że to jest jakiś inny znowu. Ja nie wiem, co tu się dzieje na tym klombie, ale tutaj jest czysto krwisty. Nie wiem, czy to jest różnica, czy tu widać od razu, że to jest bardziej bordowe. Nie wiem. No i tutaj perowska przepiękna, no po prostu zarosło. Nie ma miejsca w tym roku. Wszystko rośnie na potęgę. Może dlatego, że tak długo było zimno, mokro. Ta ziemia nasiąkła mocno. Kochani, jak ja bym chciała Wam wszystko pokazać, co tutaj się robi, jak to się zmienia, jak rośnie. Popatrzcie, to są pigwy olbrzymie. Na razie są takiej wielkości. No nie są jeszcze za olbrzymie, ale jest ich multum, multum. W zeszłym roku nie było nic. 2 lata temu były 3, 5, 5. A w tym roku moje małe drzewko z matką jarzębiną obrodziło. Obrodziło, a matka jarzębina nie ma kwiatu żadnego. Może to jeszcze za wcześnie? Nie ma. Do nieba, do nieba, do nieba nie ma nic. Nie ma nic. Tutaj jeszcze nastała jedna mała szkoda. Połamany, zbombardowany został szczaw ogrodowy. Ale to nic, tak miałam już go ciąć. A tak poza tym wszystko rośnie. Przepięknie wszystko rośnie. Rabarbar wypuszcza coraz to większe i nowsze. Chrzan się dobrze ma. Buraczki, te ostatni siew, też mają się dobrze. Mają się dobrze. Tutaj, kochani, wszędzie wybiła werbenka patagońska. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Kokaido. Patrzcie, jak dobrze się ma. W donicy jeszcze nie była podlewana, odkąd ją wsadziłam. Bardzo dobrze ta ściółka trzyma wilgoć. Bardzo dobrze. Ta mata kokosowa. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Tutaj rośnie. Tutaj rośnie, tutaj rośnie. Masłowa dynia też się dobrze ma. Tutaj rosną cukinie.
No i kochani, w tym roku, tak jak się martwiłam, że mam mało sadzonek pomidorów, tak w tym roku chyba razem z kompostem <laughs> rozsiałam wszędzie, w całym ogrodzie mam pomidory. No tutaj na przykład jest jeden ładny. Tam jeszcze balkonowe moje, które chcę wykorzystać do mojego projektu tutaj, ale o tych balkonowych to później w innym filmie. Truskawki dojrzewają na potęgę. Wszędzie pełno truskawek. Wszędzie pełno truskawek. Po bardzo upalnych dniach zaczął się zabordawiać, bo zabordowiać, <laughs> zmieniać kolor, przebarwiać się na bordowo. O, teraz będzie całkiem stylistycznie dobrze po polsku. Przebarwia się agrest zielony w bordowy. Budleja, moje motylowe drzewo, będzie różowa i ma wszędzie pełniutko na końcóweczkach kwiatów. Będzie piękna. Ona jest piękna. Ona jest piękna. No i moja mandala zaczyna się już fioletowić. Tutaj wszystko pięknie się trzyma. No i werbenka. Werbenka zaczyna dopiero teraz wyrastać. Zakwitać w zasadzie, nie wyrastać. Kosmosy. Kosmosy również pospieszyły się bardzo. Mój ogórek bez wąsów, który się złamał i teraz rośnie, rozgałęził się na trzy, ale zobaczcie, wszędzie ma ogórki. Wszędzie ma ogóreczki. No to takie niemałe już, ale to jest ten długi sałatkowy, więc ma prawo mieć takie duże ogórasy. Ale wszędzie ma, wiecie? Wszędzie ma. Papryka już jaka duża, jaka ładna. O, popatrzcie. Krzaczek bardzo malutki, a papryka ogromna. W mojej skrzyni cukinia wygląda tak. Ma piękne owoce, ma ich bardzo, bardzo dużo. Owoce krzaczka, warzywa. Nieważne. A tutaj ta żółta, też piękny, duży krzak. O, patrzcie, też ich jest bardzo dużo. Ta chyba, o nie, też fajna, twarda. Tak wygląda, a to żółte. Kwiatki się zamykają, otwierają. No i kochani, pomidory rosną jak szalone. Jak szalone. Słonecznik, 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 słonecznik. Moich balkonowych jeszcze nie przyniosłam. Ale co wam chciałam pokazać? No patrzcie.
Pomidorek. Pomidorek. Gdzie tu jeszcze? Pomidorek, pomidorek. Słonecznik. Tu kolejne dwa. Patrzcie, jaki ten już jest piękny. Jaki ten już jest piękny. Tu gdzieś widziałam pomidorek, proszę bardzo. Pomidorek. Pomidorek, jest ich masa. O, tutaj patrzcie, te jak rosną, te jak rosną, proszę. Patrzcie, jakie mają liście. Zaraz wam pokażę. To jest moja ręka. No to są większe jak moje całe przedramię. To jest liść. Jeden. Bardzo im tutaj dobrze. Bardzo im dobrze w tej skrzyni z kompostem. Naprawdę. Bardzo im dobrze. O, proszę. Tutaj coś wyrosło. Też jakaś sadzoneczka pomidora jest. Zostawię, zobaczę, co to jest. Ma inne liście niż ta. Może być coś tu w stylu tych malinowych i tak dalej, bo ma inne liście. Już mi czasami uda się rozpoznać po liściach. No i zaraz Wam pokażę, co się dzieje w moich pomidorach. O, tutaj oczywiście moje gnojóweczki. Moje gnojóweczki. Tutaj jest już urobiona z żywokostu. No i tutaj, kochani, pozyskałam sobie z łąki. Pozyskałam sobie z łąki. Rośnie, przyjął się ten i ten. Z moich walkingowych spacerów. Przy matczynym były takie maleńkie sadzoneczki, więc je sobie pozwoliłam przynieść do ogrodu. Na razie się zadamawiają. Pomidory w skrzyneczkach mają się bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Jestem zadowolona. No i chciałam Wam pochwalić się. One sobie już rosną jak chcą. Wystarczy chwila nieuwagi. Ale ja już mam pomidorka, kochani. Ja już mam, zobaczcie, jakiego dużego pomidora. Ła, coś tu zasłoniło. Jakiego dużego pomidora ja już mam. O, patrzcie. Wow, pierwszy. Na moim niemieckim krzaczku kupionym w sklepie. No już się rozrasta. No i buraki. Buraki też są bardzo duże. I te, które kupiłam, i te, które posadziłam. Jestem bardzo zadowolona. Bardzo, bardzo, bardzo. Bardzo, bardzo, bardzo. No i też już przyszedł czas na winogrono. Już je raz obcinałam. Muszę je obciąć drugi raz. Zobaczcie, jak puszczają wąsy. Dzisiaj to odczepiałam z pomidorów, bo długie. Obcinam je zawsze 3, 2, 3 razy w sezonie. To zależy, jak daleko rosną. Tutaj do pierwszego grona zawsze obcinam. Wtedy są piękne grona. U mnie. Ja nie wiem, u każdego to się pewnie sprawdza inaczej. U mnie jest tak, nie inaczej. No, sałata. Muszę ją rwać, bo zaraz wyrośnie. Sałata cudowna, żółta, smaczna, bardzo smaczna, bardzo smaczna, bardzo smaczna. Tutaj, kochani, obrywałam wilki i wsadzałam te wilki do ziemi. Tu akurat tutaj mi się nie przyjęły. No patrzcie, jak one rosną. One już rosną jak chcą. I tak je zostawię. Kocham te pomidory, niech rosną.
Sałata jest, ale chciałam Wam pokazać, o, te wilki, co powsadzałam. Zobaczcie, ten się przyjął. Ten się przyjął. Tutaj nie. O, tu proszę, jakie długie, jakie długie. Ale tutaj są, powsadzałam, kochani, tak jak mówiłam, urywałam wilki. Nie wsadzałam ich do wody. Nie ukorzeniałam. Po prostu wsadziłam je do ziemi. Wsadziłam je do ziemi. Albo urosną, albo nie urosną. Chciały uróść. No to rosną. Tak wyglądają. Ten jest wsadzony prosto do ziemi. Ten jest wsadzony prosto do ziemi. Tutaj kolejny do ziemi. Ten jest wsadzony do ziemi, ale ma... No nie wiem, czy teraz mi się to uda Wam pokazać, żeby nie naruszyć systemu korzeniowego. Może nie teraz, w innym momencie. Bo będę musiała go tak i tak z tej malutkiej doniczki wyciągnąć. Chociaż podejrzewam, że on tymi korzeniami już daleko sięgnął, bo mam obcięte dno. Chciałam sprawdzić, czy się przyjmie. To były te chorobne upały. No chciałam inaczej powiedzieć, brzydko chciałam powiedzieć. Ale się przyjął. Przyjął się i ma się bardzo dobrze. Tutaj wszędzie kosmosy. Oczywiście kosmosy, kosmosy, proszę. Samosiejki zasiewają się. Zobaczcie tutaj koper z kosmosem. Czasami się można pomylić, co jest co. Patrzcie, jak było sucho. Podlewałam, ale już popękały. No nie wszystkie, ale popękały. W zeszłym roku były tak ogromne kalarepy. Miały po 2 kilogramy. No ale co? Ptaki obżarły bardzo mocno. Nie we wszystkich miejscach. Zobaczcie, tutaj kapustne na przykład nie ruszały. A tutaj wszystkie te kalarepy, liście. Tam mam jeszcze z przodu kalafior. Wszystko jest obdziobane. Obdziobane. No i kochani, wyrosły mi ogórki w miejscu, które wsadziłam w zeszłym roku. Ja nie wiem, po prostu magia się dzieje. Patrzcie, jeden, drugi, trzeci. Tu jest kolejny. Oj, nie widać. Tu jest kolejny. Tu jest kolejny i tu jest kolejny. I tam jest kolejny. A wszystko jest zielone z koperkiem. O, tu jest kolejny ogóreczek. I tak do rządku. Tak to wygląda. No tutaj jeszcze co? Tu jeszcze moje dziewanny. Pokażę Wam moje dziewanny. Wszystkie zaczęły kwitnąć w tym roku. Tutaj jest chyba 6 albo 7 odmian dziewann. Dziewann. I rosną. A ta już jest. O, wow, wow, ta już jest. Ponad 1,50 m. Zobaczcie, jak wysoko muszę to podnieść. A jeszcze będzie wyższa. Bardzo dużo w tym roku. Bardzo dużo miał czarny bez kwiatów. Bardzo. Wierzba po gradzie jak na razie stoi, ale ściółka wierzbowa jest wszędzie. Ściółka wierzbowa jest wszędzie. No i czas przyciąć te moje winogronka.
Zobaczcie, mięta z babką. Tańcowała mięta z babką. Jedno zdrowe i drugie zdrowe. Moje, o, jedzie kolejny pociąg. Moje solitery ostowe zaraz będą piękne, kolorowe i fioletowe. To tak jest, kochani, jak idę jedną stroną, to tak przeskakuję z tematu na temat, ale chciałam Wam pokazać z drugiej <laughs> strony grządki pomidorowej. Popatrzcie, też się przyjął. Normalnie włożony tylko w ziemię. Tak był oberwany jako wilk i tak było oberwane jako wilk. Popatrzcie. Ale włożyłam do ziemi i rośnie, rośnie. Tutaj moja sałata biedna już. No i oczywiście nagietki. Oczywiście nagietki. Gdzie jeszcze? I złamałam listek od sałaty. No i tutaj jest kolejny. Zobaczcie, jaka ładna sadzoneczka pomidora. No ale tutaj, na tej drugiej grządce, gdzie w zeszłym roku rosły pomidory, tutaj jest dopiero szaleństwo, szaleństwo. Tam dzisiaj wsadziłam nowego. Jak się przyjmie, to będzie, a jak się nie przyjmie, no to trudno. Tak jak już Wam mówiłam, były wsadzone ogórki, które nie rosły, po prostu nie rosły, więc je po 2-3 tygodniach dosadziłam. No i wszystkie wzeszły. Wszystkie wzeszły. Proszę, proszę, proszę. O, proszę. To jest też samosiejka. Zobaczcie, jaki już jest duży pomidor. I tutaj jest kolejny. I tutaj jest kolejny. I tak wszędzie. Nie wiem, jakie to będą, które to będą, bo były tutaj i żółte, i rosyjskie, i zielone zebry, i czerwone zebry. Nie wiem, co wyrosło, po prostu nie wiem. Wszystko będzie rosło sobie razem. No i to będzie taka grządka miszmasz. Fasolki też oczywiście nie powychodziły, wyszło ich bardzo mało, bardzo mało. Koperek rośnie, więc nie bardzo wiem, nie wyrywałam zielska, żeby sobie wszystko urosło, żeby mi było łatwiej po prostu. No i to są te pierwsze, które z pierwszego rzutu wzeszły i są już takie duże. Z pierwszego rzutu. I teraz tylko zrobię im jakąś siateczkę, podpórkę, żeby poszły w górę, żeby wszystko miało światło i miejsce, czyli fasolka i te pomidory, które tutaj wyrosły. No bo takie piękne, to są z moich własnych hodowanych pomidorków. Żadne sklepowe, żadne sadzonki sklepowe, więc to moje silne powyrastały. No i jak chciały wyrosnąć, no to trzeba im dać rosnąć. Pokażę Wam jeszcze, gdzie mi wyrósł ogórek. Po prostu nie wiem, jak to się dzieje. Czy to wszystko z kompostem poszło. Popatrzcie. Wyrósł mi kolejny, kolejny. Tak jak w zeszłym roku nie mogłam dochować się ogórków, tak w tym roku powyrastało wszędzie, powyrastało. No i kochani, wszędzie, wszędzie drzewa orzechowe. To tak na tyle, bo nie wiem, jak to długo już jest, bo ja to dopiero rozwijam się w mówieniu. To na tyle tak, żeby pokazać, co jest. Pogoda moja piękna. Jeszcze chwilę ciszy, może ptaszki poćwierkają.
Dziękuję Wam, kochani, za to, że byliście ze mną te paręnaście minut. Zapraszam Was na kolejny film, który już wkrótce. Do zobaczenia bądź do usłyszenia. Pa.